Dzisiejszy fragment z Dziejów Apostolskich mówi o bardzo ciekawym rodzaju wiary, który potrzebny jest do tego, żeby zadziało się uzdrowienie. Przeczytajmy go razem, przeanalizujmy trzy bardzo ważne rzeczy dotyczące tej wiary, ale zanim to zrobimy, jeśli nie możesz teraz odsłuchać tego filmiku, to bardzo zachęcam Cię do zapisania go na później. A jeżeli w ogóle lubisz takie treści, które budują Twoją wiarę i relacje z Bogiem Ojcem oraz otwierają Cię na Jego miłość, to zachęcam Cię do zaobserwowania tego profilu po więcej takich treści. Zacznijmy, przeczytajmy sobie ten fragment i zanurzmy się w jego moc, bo naprawdę jest niezwykły. W Listrze mieszkał pewien człowiek chory na bezwład nóg. Był kaleką od urodzenia i nigdy nie chodził. Słuchał on przemówienia Pawła. Ten spojrzał na niego uważnie i widząc, że ma dość wiary, aby być uzdrowionym, powiedział donośnym głosem: stań prosto na nogach, a on zerwał się i chodził. Jakie to słowo jest niezwykłe. W ogóle co tutaj się wydarzyło, jaka moc się objawia i jaka wiara jest potrzebna do tego, żeby właśnie takie cuda się działy. Jaki rodzaj wiary my tutaj widzimy? Ten rodzaj wiary nie mówi o wierze w konkretne uzdrowienie, ale w słowa, które zostają wypowiadane. Tu się zaczyna wiara ze słyszenia, bo przecież nawet w liście do Rzymian znajdujemy taki fragment, w którym mówi, że w słuchaniu rodzi się wiara. Idźmy dalej. Paweł widzi, że ten kaleka ma dość wiary, czyli rozpoznaje w nim gotowość, zaufanie i zgodę na to, że Bóg może uczynić cud. I to nie jest wiara w cud, ale wiara w Boga i w Jego słowa. Co to w takim razie do nas mówi? Ten fragment mówi nam o trzech bardzo ważnych rzeczach i zapisz sobie to koniecznie, żeby tobie to nigdy nie uciekło. Pierwsza rzecz. Wiara otwiera nas na działanie Boga także w wymiarze uzdrowienia fizycznego. Oczywiście otwiera nas na działanie Boga w wymiarze duchowym, w wymiarze naszego rozwoju osobistego, w każdym innym wymiarze. Druga rzecz mówi o tym, że słuchanie Słowa Bożego nie jest pasywne, że to słuchanie Słowa Bożego otwiera naszą głowę i nasze serce, naszego ducha. To nie jest pasywne, to ma realne duchowe działanie. A trzecia rzecz pokazuje nam, że tu nawet nie chodzi o jakieś zasłużenie na cud, tylko na pewne zaufanie, które jest w stanie się zrodzić w nas nawet za chwilę. Chodzi o pewien moment, w którym my zaczynamy ufać i wierzyć po pierwsze w Boga, a po drugie w Jego Słowo i to, że Bóg rzeczywiście działa i chce nam błogosławić. Więc ta nasza zmiana zaczyna się od wewnętrznej gotowości w nas, od słuchania z otwartością. Czasem wystarczy chwila prawdziwego otwarcia się po to, żeby zrobić pierwszy krok, którego może do tej pory całkowicie baliśmy się zrobić lub nie wyobrażaliśmy sobie, że możemy go zrobić. Tego nam życzę.